Izolacje natryskowe w Radomsku. Budowa nowego domu może stać się jednym z przyjemniejszych doświadczeń w naszym życiu. Zezwolenie firmie Purillo Izolacje Natryskowe na udział w tym procesie sprawi, że Twój dom będzie bezpieczny i przytulny przez wiele lat. Uszczelniamy i izolujemy budynki mieszkalne, dzięki czemu właściciele oszczędzają pieniądze i energię, zapewniając sobie jednocześnie większy komfort. Niezależnie od ekstremalnej temperatury na zewnątrz, sprawimy, że Twój dom przyczyni się do poprawy jakości i komfortu życia. Ocieplenie poddasza w Radomsku. Izolacja natryskowa pianką to poliuretan, który zastyga, zmieniając się w twardą piankową konsystencję na powierzchni. Ponieważ jest płynny, może wypełniać drobne pęknięcia i dziury, których konwencjonalny produkt izolacyjny nie może uszczelnić. Gruba, szczelnie zamknięta warstwa, którą tworzy, jest znacznie bardziej energooszczędna niż jakikolwiek inny rodzaj materiału. Kontroluje klimat w pomieszczeniu, utrzymując więcej ciepła zimą i chłodnego powietrza latem. Pozwala zaoszczędzić pieniądze, zwiększając zasobność Twojego portfela. Izolacja termiczna pianą w Radomsku. Izolacja z pianki natryskowej nie stanowi żadnego zagrożenia dla zdrowia. Piana natryskowa nie ma drobnych cząstek, które odrywają się i unoszą w powietrzu. Jest również nieszkodliwa w dotyku, wytrzymała i trwała. Izolacje poddasza pianą w Radomsku. Istnieje wiele różnych czynników, które wpływają na wydajność ogrzewania i chłodzenia domu. Najlepszym sposobem uniknięcia niepotrzebnych wydatków jest wizyta przez naszych specjalistów do spraw wydajności domu. Podczas jednej wizyty możemy znacznie poprawić efektywność energetyczną Twojego domu, zapewniając najlepsze rozwiązania najczęstszych i pomijanych problemów wydajnościowych, które mają dzisiaj właściciele domów. Jeśli chcesz jak najlepiej wykorzystać dom i utrzymać jak najniższe rachunki, powinieneś zwrócić się do naszego doświadczonego zespołu.